A dzisiaj 8F35 o poranku, 8F35 i tym razem z dobrym przebiegiem, bo prawie 200 tysięcy skrzynia wytrzymała. Byliśmy przekonani, że była robiona, jednak no więc jest oryginał. Natomiast tak jak widać, olej bardzo ciemny. To są już, jakby można powiedzieć, pozostałości, bo skrzynia została złożona. To wszystko wymieniliśmy. Te elementy są, które zostały wymienione, ale tu możecie zobaczyć, jak olej wygląda. To są resztki opiłka, który był w środku. No i tym razem planetarki tutaj nie poleciały, więc nasze zaskoczenie. Natomiast skrzynia opiłkowała, czyli powycierały się te kosze, tarcze sprzęgłowe, które są twarde i są poprzypalane. Więc co, można powiedzieć trochę zużycie eksploatacyjne, plus oczywiście konwerter, który bardziej. Skrzynia już złożona, będziemy montowali ją do auta. A tutaj mamy AF40 z Volvo, które wytrzymało ponad 300 tysięcy.